Panie Franc! Panie poruczniku! Kawę panu przyniosłem. Panie poruczniku! Kawa stygnie.
<laughs> Ale mnie pan porucznik przestraszył.
Co się tak drzesz?
No kawę panu przyniosłem, stygnie.
Dzięki.
Pan porucznik to pewnie nie pamięta, ale myśmy razem w tę cholerną ulewę zdejmowali nadajnik na bloku na Mokotowskiej. W październiku osiemdziesiątego drugiego.
I co, do kryminalnej się przeniosłeś?
U was to nie jest robota. Bywało, że na korytarzu na Rakowieckiej skutych kumpli spotykałem, to nie wiedziałem, co z oczami zrobić.
Z ich? Wykłuć. A jak się będziesz tak darł na akcji, to cię przeniosą do drogówki.